Jezioro Nyskie to jeden z naj, jedna z największych atrakcji turystycznych województwa opolskiego. Dzisiaj mamy w ogóle szczęście do tego, żeby być w kilku miejscach atrakcyjnych turystycznie. Byliśmy dzisiaj w Mosznej, byliśmy w Harbielinie, w największej e, winnicy, a w tej chwili jesteśmy nad Jeziorem Nyskim, gdzie wodujemy łódź, którą samorząd województwa ufundował dla policjantów. Policjantów, którzy pełnią służbę tutaj na jeziorze, ponieważ je, w związku z tym, że jest to jedna z największych naszych atrakcji turystycznych, to i turystów jest coraz więcej i tych, którzy korzystają z jeziora i z jego różnego rodzaju walorów, żeby mogli się czuć bezpiecznie, żeby, żeby ta, to bezpieczeństwo było widoczne. Policjanci potrzebowali łodzi, która została dzisiaj przekazana. Łódź, którą ufundował samorząd województwa opolskiego, pół miliona złotych, tyle przekazaliśmy Komendzie Wojewódzkiej Policji na zakup tej łodzi, która, która spełnia wszystkie wymogi, które były potrzebne tutejszym policjantom. Warto wspomnieć, że akurat nie tylko zresztą na Jeziorze Nyskim, ale zwłaszcza tutaj ta współpraca między policjantami a Wodnym Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym jest wzorcowa i to, to połączenie sił powoduje, że tu jest naprawdę bezpiecznie, a dziś mam nadzieję, że dzięki wsparciu samorządu województwa będzie jeszcze troszeczkę bezpieczniej.
Myślę, że to jest ważne wydarzenie w takiej większej skali, ponieważ Jezioro Nyskie jest wielką atrakcją naszego województwa, które skupia tutaj turystów przyjeżdżających na wypoczynek. Mamy koniec wakacji. Biorę udział dzisiaj w tym wydarzeniu z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby wyrazić swoją wdzięczność dla samorządowców, którzy tak świetnie wspierają nas, nasze działania w obszarze bezpieczeństwa. Nasze, czyli podległej mi policji, woprowcom, którzy dbają tutaj na co dzień o, o to bezpieczeństwo. Ale właśnie też druga część tych moich podziękowań to podziękowania dla tych wszystkich ludzi, którzy są tutaj, strzegą tego bezpieczeństwa i są dla nas po to, żebyśmy mogli czuć się bezpiecznie nie tylko na lądzie, ale też na wodzie, czyli w takich miejscach jak to.
Ważne wydarzenie i dla policji, i dla WOPR-u, ale także dla mieszkańców Nysy, dlatego że dzisiaj z rąk marszałka województwa opolskiego otrzymujemy nową łódź motorową. Ta łódź motorowa właśnie będzie na co dzień dbała o bezpieczeństwo wszystkich, którzy wypoczywają nad Jeziorem Nyskim. Jedna już bliźniacza, podobna łódź pływa po jeziorze, tam pełnią służbę nasi policyjni wodniacy. Ta jest nieco nowsza, ma nieco lepszy silnik, nieco lepsze wyposażenie, więc dopełni tego bezpieczeństwa właśnie tutaj nad Jeziorem Nyskim.
No na pewno to jest nowoczesna jednostka, duża jednostka o bardzo dużej dzielności na wodzie. Zresztą już podczas testów brała udział w akcji ratunkowej, tutaj podczas sztormowej pogody. Ma zamontowany silnik dwustukonny, wypłynie w każdych warunkach, w każdej porze dnia i nocy.
Bardzo ważny dzień dla bezpieczeństwa nad akwenami w Nysie. I nie tylko w Nysie, ale też w Otmuchowie, bo WOPR, policja działają w całym powiecie i na wszystkich akwenach wodnych. Dziękuję z całego serca marszałkowi, zarówno temu marszałkowi, który jest teraz, ale też marszałkowi, który był wcześniej, bo to ich Praca spowodowała, że łódź zasiliła szeregi policji i łódź jest wykorzystywana do strzeżenia właśnie naszego jeziora. My natomiast chcieliśmy dołożyć tą cegiełkę znowu do bezpieczeństwa nad naszymi akwenami i przekazaliśmy samochód dla Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Mieli już sprzęt pływający, mieli sprzęt, który pozwala łodzie przewozić, natomiast potrzebowali samochodu do przewozu osób i tym samym dopełniliśmy właśnie takiego bezpieczeństwa.